Witajcie serdecznie, z tej strony lego fanka. Dzisiejszy odcinek poświęcę postaciom z serialu LEGO Ninjago, które nie pojawiły się w minifigurkowych wersjach w zestawach LEGO, a moim zdaniem powinny, ponieważ pełnią dosyć istotną rolę właśnie w tych sezonach. Także zapraszam Was do oglądania. Niestety nie udało mi się zawrzeć wszystkich takich postaci, jest ich więcej, także jeśli macie jakieś pomysły, to możecie pisać w komentarzu, a ja wezmę pod uwagę Wasze pomysły przy robieniu na przykład drugiej części tego odcinka. Pierwszą taką postacią jest Fuji Duff, który pojawił się w jedenastym i dwunastym sezonie Ninjago, a zadebiutował w odcinku Najgorszy Ninja. Chce on zaistnieć wśród swoich współwięźniów, a oni go nie doceniają, podobnie jak LEGO, które nie wydało nadal jego figurki, a myślę, że byłaby ona ciekawa głównie ze względu na skrzydła. Drugą postacią jest doktor Julien, który jest ojcem Zane'a, jego wynalazcą, twórcą. Pojawił się on już w pierwszym sezonie Ninjago, czyli w Roku Węży. Byłaby to interesująca figurka dla tych, którzy chcą zebrać komplet rodziców ninja. Następnie chciałabym zobaczyć Kataru, czyli brata Akity. Tą figurkę LEGO mogłoby zrobić w dwóch wersjach, w jej zwierzęcej formie, czyli jako niedźwiedź, oraz w ludzkiej, która by wyglądała podobnie jak Akita, na głowie by miała taką czapeczkę z głową niedźwiedzia. Tworzyłby on idealny duet ze swoją siostrą. Pierwszy mistrz Spinjitzu. Dlaczego on nadal nie ma figurki? Jest to postać, która ukształtowała Spinjitzu. Jest to ojciec Garmadona oraz Wu, który niestety nie żyje i pojawił się jedynie we flashbackach, ale myślę, że ta figurka byłaby niezłą gratką dla fanów, gdyby pojawiła się na przykład w jakiejś książeczce. I sporo osób by ją kupiło. Ostatnią postacią, o której chciałam wspomnieć, jest Lu, czyli ojciec Cole'a. Postać, która pojawiła się w pierwszym sezonie Ninjago w odcinku Kowale Melodii, kiedy to Cole odkrył swoją pełnię możliwości i ta postać byłaby idealnym dokończeniem kompletu rodziców ninja. Tutaj akurat brakuje dwóch postaci, bo doktora Juliana, o którym już wspomniałam, i właśnie Lu. Także ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Możecie napisać w komentarzu, jakie postacie chcielibyście zobaczyć w minifigurkowej wersji. Trzymajcie się cieplutko, cześć!